W niedzielę rugbyści Posnanii Poznań sięgnęli po premierowe zwycięstwo w bieżącym sezonie Ekstraligi 15. Podopieczni Dominika Machlika pokonali w Siedlcach tamtejszą Awenta Pogoń 37-24 i dopisali do swojego konta 5 punktów.
Pierwsza wygrana w Ekstralidze, no dawno tej Ekstralidze nie byliśmy. No myślę, że troszeczkę podniesie się na duchu i w końcu wierzą w siebie, że mogą wygrać w Ekstralidze, a nie wszystko przegrywać.
Wyjazdowe spotkanie z Pogonią Siedlce było dla poznaniaków trudne z różnych względów.
Raz, że daleko się jechało na ten mecz. Druga sprawa, no zagraliśmy to, co mieliśmy zagrać, chociaż pod koniec pierwszej połowy, przepraszam, no troszeczkę nam, jak to mówią, podcięli skrzydła i przegrywaliśmy do połowy. No ale w szatni reprymendy dla zawodników powiedziane było, co mają grać, że mają się trzymać to, co mówiliśmy przed meczem.
Jak się okazało, reprymenda zdała egzamin. Niedzielna wygrana pozwoliła muszkieterom przeskoczyć Pogoń w tabeli. W sobotę poznaniaków czeka trudniejsze wyjazdowe starcie z Masterfarm Rugby Łódź.
No, rywal jest bardzo dobry, no, wielokrotny mistrz Polski, umie się zachować na boisku, doświadczony, chociaż mają braki kadrowe. Jest szansa też z nimi powalczyć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało u nich na boisku. Gramy na Widzewie, fajne boisko. Także myślę, że jadąc tam jesteśmy dobrze nastawieni.
Godzina rozpoczęcia meczu nie została jeszcze podana.